Czołem, jest 1 września, godzina 22:30. Wy pewnie ten filmik zobaczycie troszkę później. Jesteśmy we Lwowie, tu za nami widzicie i słyszycie operę lwowską, kapitalne miejsce, też fontannę multimedialną przed tą operą. Ze mną jest koleżanka Ola, kolega Stefan i oddaję głos koleżance Oli, która była inicjatorką i koordynatorką akcji Uśmiech dla Kresowiaka.
Właśnie dzisiaj 29 paczek dotarło do szkoły imieniem Marii Konopnickiej. Dziękujemy za wsparcie.
Duża radość, rozmawialiśmy z panią dyrektor, duża radość, duże zadowolenie, duża wdzięczność za tą pomoc. No a my pozdrawiamy z tego pięknego miasta, bo nie ma wątpliwości, że Lwów pięknym miastem jest. Dziękujemy za wasze wsparcie. Tu jeszcze kolega Stefan. Kolego, czy tobie się we Lwowie podoba?
No tak, oczywiście piękne miasto kresowe. Prawdopodobnie gdzieś wybierzemy się na trochę dłużej, żeby troszkę więcej zobaczyć miasta w przyszłości, jeśli tylko będzie okazja. No i cóż, no na pewno warto wspierać takie akcje, jakie tu właśnie zorganizowaliśmy. Pewnie też będą pojawiać się w przyszłości. No i to chyba tyle.
Dziękujemy jeszcze raz firmie Meest Polska, która zapewniła transport znacznej większości.
Meest Polska.
Tego było 440 kilo w 29 paczkach, więc bez nich naprawdę byśmy sobie nie poradzili. Dziękujemy bardzo za pomoc. My tu dzisiaj już tylko z taką resztką, ale radość dyrekcji Szkoły Polskiej naprawdę, naprawdę pokazuje, że było warto. A jutro mam nadzieję, że dostaniemy filmiki, zdjęcia z tego, jak te rzeczy zostaną rozdane. Jeszcze raz dziękujemy i jeszcze raz pozdrawiamy sprzed Opery Lwowskiej. Czołem, do usłyszenia, do zobaczenia.
Czołem.